My trójmiasto kropka p l. To wszystko między nami.
W dzisiejszych czasach bardzo do przodu idzie feminizm, kobiety bardzo pną się w górę i starają się zdominować świat zdominowany po części przez mężczyzn. Czy dzieje się też tak w sypialni, czy w mentalności Polaków, e, kobiet polskich e, też tak się dzieje, że one starają się być na górze?
Mm, w sensie seksualnym?
Tak, w sensie seksualnym.
No, klasycznie, tradycyjnie jest tak, że mężczyzna jest na górze, ale rzeczywiście wiele się w seksie zmienia. W związku z tym Polacy coraz częściej urozmaicają pozycje także seksualne.
Czy kobieta y, powinna zdradzać liczbę partnerów y, przed, y, przed wstąpieniem w związek?
Proszę pani, ja jestem zwolennikiem, żeby ludzie, kiedy wchodzą w nowy związek, nie rozmawiali za dużo o swoich poprzednich e, związkach, żeby nie rozmawiali o, o partnerach swoich seksualnych, o, o upodobaniach seksualnych. I ja mam wrażenie, że nieraz niektórzy mają dobre intencje w pytaniu o twoje wcześniejsze doświadczenia, tylko bywa nieraz też tak, że w związku bywa różnie. I w pewnym momencie ktoś zaczyna drugiej stronie wymawiać, a tyle ich miałaś, a tylu, a tylu ich miałeś i tylu miałaś. I, i konfiguracje się w tym wszystkim zaczynają strasznie e, zmieniać. I mam wrażenie, że nieraz nie jest to korzystna e, sytuacja, dlatego że ktoś komuś chce e, przez to udowodnić, że twój styl życia nie był stylem w porządku. Owszem, powinna nas interesować sytuacja bycia w poprzednich związkach, tylko ze względu na to, czy ktoś praktykował bezpieczniejszy seks, czy nie, czy używał prezerwatyw, czy nie. Bo jeżeli ktoś miał wcześniejsze doświadczenia, kobieta lub mężczyzna, i w, w tych relacjach nie były używane prezerwatywy, to dla nas jest to ważne o tyle, że powinniśmy pójść do punktu anonimowego testowania H I V i wykonać test na H I V. I to w tym zakresie powinno być ważne.
Wśród młodzieży krąży taka pogłoska, że brzydsze dziewczyny lepiej brać do łóżka.
Tak? Życzę to niby co, dlatego, że będą łatwiejsze, że szybciej się zgodzą, tak?
Tak, i że, że będą bardziej się starać, żeby, żeby to, że są mniej...
Jemu było dobrze.
Tak, dokładnie.
Wow, no to bardzo proszę panią, żebyśmy z tym e, walczyli, A, i żebyśmy jednak e, lansowali e, takie zachowania seksualne, które mają być odpowiedzialne i nie mamy dokonywać jakiejś oceny pod kątem atrakcyjności brzydsza, ładniejsza, i, a tym bardziej w kategoriach tych, że przez to, że może jest mniej atrakcyjna, to e, będzie się lepiej starała, żeby kogoś utrzymać przy sobie. No to jest straszne. I myślę, że, że na atrakcyjność yy, danej osoby, bez względu na to, czy to jest kobieta, czy to jest mężczyzna, składa się wszystko. Składa się to, jak ta osoba wygląda w sensie zewnętrznym, ale także kim ta osoba jest, jakie ma poczucie humoru, jak potrafi nawiązywać kontakty w sensie relacji, jak, na ile ma poczucie humoru, na ile potrafi być towarzyska, bo to są rzeczy, które też mówią o pewnej atrakcyjności.
Tylko że czasem a, y, nawet do tego nie dochodzi, żeby się dowiedzieć o tym.
Wie pani, no bo nieraz dochodzi rzeczywiście do relacji seksualnych w momencie, kiedy ludzie siebie nie znają, a niektórzy nawet nie wiedzą, jak masz na imię. Ja nie jestem zwolennikiem tego typu wchodzenia w relacje seksualne. Myślę, że to bardzo zuboża, że to bardzo zubaża relacje seksualne i naszą generalnie seksualność. I myślę, że ludzie powinni dać sobie więcej czasu na to, żeby siebie poznać. Wie pani, ja chcę też powiedzieć, że w grupie na przykład moich pacjentek czy moich pacjentów mam nieraz takie sytuacje, kiedy ktoś mówi tak: okej, ja mam poczucie, że jestem atrakcyjna, tak? Ale mną się tak koledzy nie interesują, jak to, co pani mówi, koleżanką, która wydaje mi się, że jest mniej atrakcyjna. Ale zainteresowanie tą koleżanką, która wydaje się, że jest mniej atrakcyjna, niektórych mężczyzn jest większe. Nie, i to nie wynika tylko z faktu, że ona ma poczucie, że jest mniej atrakcyjna i dlatego musi się starać w seksie bardzo spełnić oczekiwania tego chłopaka, żeby on był zadowolony i, i jej nie opuścił. Tylko nieraz ta atrakcyjność tej dziewczyny wynika z pewnego sposobu jej funkcjonowania, z pewnego optymizmu, uśmiechu, dobrych relacji z otoczeniem, a co wcale nie oznacza, że w cudzysłowie ona jest łatwa.